Paulina Krupińska na konferencji ramówkowej T V N. Kolejny sezon, ty wciąż jesteś prowadzącą Dzień Dobry T V N. To nie jest takie oczywiste, bo przecież zmieniają się te nazwiska. Czasami jest tak, że po sezonie, czasami po dwóch, ale ty wciąż chyba dobrze czujesz się w tej roli i jak widać widzowie cię bardzo polubili w roli prowadzącej.
Bardzo się cieszę, bardzo jest mi miło. Nie wiem, który to już będzie mój sezon, bodajże, bo jestem już cztery i pół roku w Dzień Dobry T V N, więc sezon jest co pół roku, tak? Czyli jest jesienna ramówka i jest wiosenna ramówka, więc już tych sezonów trochę mam za sobą. No, na szczęście, bo bardzo lubię tę pracę i bardzo dużo się w niej uczę, bardzo cieszę się, że mam okazję spotykać naprawdę wyjątkowe osoby, wyjątkowych bohaterów. I nie mówię tu tylko o osobach publicznych, ale o takim um, bohaterze, czyli naszym widzu, który bardzo często jest bohaterem naszego wydania, bo te historie ludzkie są często najciekawsze i, i te historie naprawdę piszą się bardzo często na naszych oczach. I mm, powiem ci, że tak lubię tę pracę, więc y, cieszę się, że już kolejny raz dostałam tę szansę. Więc powiem ci, że no było mi, mi przykro, że kolejna jakby część z pary odchodzi, że te zmiany są. Mnie najbardziej dotknęła oczywiście ta zmiana ubiegłoroczna, gdzie tak naprawdę nasza grupa zmniejszyła się o połowę. No teraz zmieni się tylko połowa jednej pary i pytanie, czy to będzie znowu kobieta, czy może to być mężczyzna. Te, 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 te nazwiska na tej liście pojawiają się różne. Czy może będzie to Janek Pirowski, chociaż wiem, że Janek ma duże problemy ze wstawaniem, że ciężko jest go dobudzić na dziesiątą, a tutaj jak program zaczyna się siódma czterdzieści pięć, to trzeba wstać przed szóstą. Więc podejrzewam, że dla Janka to może być duże wyzwanie, chociaż trzymam za niego kciuki. Również pojawił się tutaj niespodziewanie Maciej Dowbor. Obstawiali go, że będzie pracował u naszej konkurencji wraz ze swoją mamą, a nagle pojawił się tutaj z żoną Joasią. Asia będzie prowadzącą wielkiego formatu programu, gdzie będą remontować jakieś domy różne pary i wiem, że Asia bardzo, bardzo to lubi, super odnajduje się w takiej tematyce. I nagle u jej boku w Sopocie pojawił się Maciek, wziął udział w charytatywnym pokazie mody. No i pytanie, czy to on zasiądzie na kanapie u boku Sandry Hajduk, czy może będzie to Tomasz Kammel, bo teraz usłyszałam jakieś nowe nazwisko zza kuluarów, że może być też to właśnie Tomek. I powiem ci, że nie wiem. Wiem jedno, że ta jesień w Dzień Dobry T V N będzie bardzo gwiazdorska, bo różni ludzie ze świata muzyki, ze świata mm, aktorskiego pojawią się jako współprowadzący nasz program. Będzie to między innymi Piotrek Adamczyk, będzie to Szymon Majewski, dzisiaj się o tym dowiedziałam, będzie to również Krzysiu Zalewski czy Adam Małysz. I zobaczyć na przykład Adama Małysza w roli reportera albo pogodynka, albo gotującego w naszej kuchni, to będzie na pewno coś ciekawego.
A co jest największą siłą tego programu, tak porównując z konkurencją, która przecież nie śpi? Czym Dzień Dobry T V N się wyróżnia i, i na czym polega właśnie ten, ta unikatowość tego programu?
My podążamy za tym, co, czego oczekuje widz. Nasz widz oczekuje oczywiście porad, ale również rzeczy, których może się nauczyć. To są rzeczy, które pierwszy raz na przykład usłyszy. Może się w naszym programie wyedukować z jakiejś dziedziny. Mamy bardzo różnorodną tematykę i zdarza się też tak bardzo często, że temat, który jest u nas, za tydzień jest u konkurencji albo za dwa dni. Więc to wydaje mi się, że, że właśnie Dzień Dobry T V N i tutaj nasz pion taki redakcyjny, osoby, wydawcy, dokumentaliści po prostu e, idą z duchem czasu. Jesteśmy bardzo blisko widza, jesteśmy tu i teraz. Jeżeli jest ważny temat, mamy newsy. Tego, tych newsów w pytaniu na śniadanie nie ma. E, więc mamy taką sekcję od e, zeszłego roku, od tamtej ramówki jesiennej, gdzie mamy dziennikarzy newsowych z T V N dwadzieścia cztery, którzy na bieżąco mają trzy wejścia, przedstawiają największe, naj, najświeższe newsy ze świata e, e, polityki, z różnych, różne historie, które się dzieją na świecie i w Polsce. Więc to na pewno nas wyróżnia. Na pewno nas wyróżnia to, że mamy mm, takich dużo też takich cykli gwiazdorskich, że gwiazdy pokazują nam swoje wnętrza. Mamy bardzo dużo reporterów, y, którzy idą do, do ludzi, idą do zwykłego Kowalskiego. Nagradzamy ich pozytywkami, bohaterów dnia codziennego. Więc nasz program jest bogaty w różną tematykę. Oprócz tego, że jest tam lifestyle'owo, jest często bardzo wzruszająco i cieszę się, że jestem jego częścią i, i, i tak mogę się tam cały czas rozwijać.
Ale myślisz, że ta nowa śniadaniówka Polsatu, czyli Halo tu Polsat, może być jakimś zagrożeniem, jeżeli chodzi o oglądalność, właśnie o widza, może odebrać część tej oglądalności, bo tam są też bardzo mocne nazwiska wśród prowadzących.
Tak, no prowadzący to jedno, ale tematyka to drugie, bo mogą być fantastyczni prowadzący, ale jeżeli nie będzie fajnych tematów do opowiadania, to sami prowadzący nie udźwigną, bo tak naprawdę ten program nie jest o nas, o prowadzących, tylko to jest program o naszych gościach. I to nie my przedstawiamy swoją historię, z jakimi my się bolączkami mierzymy, albo jakie odkrycie zrobiliśmy w zeszłym tygodniu, tylko to są historie zwykłego Kowalskiego plus historie różnych gwiazd czy produkcji, które są w naszej stacji. No Halo tu Polsat jest programem, który będzie nadawany weekendowo, czyli tak od piątek, sobota, niedziela. Na pewno mocną jego stroną będzie to, że będą goście na żywo. Czy nie wiem, czy tam będzie to w formie debaty, czy oni będą mieli głos, pytanie, czy oni będą tylko takimi wolnymi słuchaczami, czy będą bezpośrednio zaangażowani w ten program. Zobaczymy. No, my naprawdę mamy mocny start tego sezonu. We wrześniu ruszamy naprawdę, nawet już nie we wrześniu, bo dwudziestego szóstego września ruszamy już z takimi pełnowymiarowymi programami i zaczynamy od siódmej czterdzieści pięć. Będziemy tego dnia wszyscy prowadzący plus nowy prowadzący bądź prowadząca u boku Sandry Hajduk.
Chciałem wrócić na moment do początków twojej kariery, czyli do programu, czyli do, do Miss Polonia. Jak ty oceniasz teraz po latach to, czym są obecnie konkursy Miss i czy ty jesteś zwolenniczką tych konkursów, czy już może niekoniecznie, bo są też takie głosy krytyczne, jeżeli chodzi o, o, o samą ideę konkursów Miss.
Sama idea konkursu Miss, tak naprawdę szczerze ci powiem, że nie przez ostatnie lata nie śledzę w ogóle tego, już odbiłam, bo jak jeszcze bym miała się zajmować konkursami piękności i wiedzieć, kto gdzie, gdzie się teraz pojawia, bo tych konkursów piękności w naszym kraju się zrobiło bardzo dużo, bo się okazuje, że Polska pięknem stoi i na metr kwadratowy jest tyle pięknych kobiet, że trzeba zrobić konkurs, tak, jest Miss Polski, jest konkurs Miss Polonia, Miss Poland World, Miss jakiś Queen, coś tam, Miss, no po prostu tych konkursów jest tak dużo. Słuchaj, to na pewno zawsze te konkursy piękności, przynajmniej jak ja startowałam, to była taka możliwość dostania głosu. Ja jednego dnia stałam się osobą publiczną. E, od razu zaczęłam udzielać wywiadów, czy do, do radia, czy do telewizji i raptem po dwóch, trzech miesiącach dostałam pracę w telewizji. Ale to jest wszystko zależne od dziewczyny, czy tę szansę wykorzysta. Jeżeli um, za działaniami tej dziewczyny um, jest coś dobrego, jeżeli ona działa w imię, w imię jakichś fajnych y, rzeczy, nie mówię tu o, wiesz, ratowaniu delfinów i zbawiania całego świata, ale jeżeli ona faktycznie charytatywnie się gdzieś udziela. Ja pamiętam, jak ja jeździłam, wiesz, po przedszkolach, po jakichś takich różnych instytucjach. Jeżeli dzieciakom czy innym osobom sprawiało to radość, to ja bym nie kwestionowała potrzeby e, takich e, konkursów. Jeżeli to jest tylko dlatego, żeby organizator tego konkursu miał zarobić e, z pieniędzy sponsorów i oni by się mieli tam wystawić, no to rozumiem, że bezsensowne jest, żeby takie konkursy miały miejsce. Ale jeżeli dane biuro konkursu, tutaj w tym przypadku biuro Miss Polonia, wtedy pamiętam jak ja byłam, działało i naprawdę wspierało w różnych akcjach charytatywnych i, i, i mnie naprawdę kierowało w taką stronę, żeby robić ważne i zabierać głos w ważnych sprawach, ważne rzeczy, żeby robić, no to uważam, że tego typu konkursy nie robią nikomu krzywdy. W Ameryce Południowej Miss danego kraju jest drugą najważniejszą osobą po prezydencie. Ta Miss od razu staje się jednego dnia osobą publiczną i od razu z automatu ma pracę w telewizji, w jakimś serialu, jest, staje się aktorką albo piosenkarką, no zależy jakie ma talenty i możliwości. A, a, a u nas być może przez to, że tych konkursów jest tak dużo, no część osób nie widzi zasadności, ale to tak samo, wiesz, można by powiedzieć, to po co są um, konkursy modelingowe, no tak samo, no bo te dziewczyny, które startują w Miss Polonii, bardzo często są też również modelkami i tam zdobywają e, swoje doświadczenie. To jest jedna branża, jeden świat, te dziewczyny też również Miss często stają się dopiero po wyborach Miss modelkami, bo zależy w jakim wieku startują. Ja wystartowałam, byłam najstarszą wtedy Miss w historii w ogóle w Polsce, bo wystartowałam, kiedy już byłam no, dwudziestosześcioletnią dziewczyną. E, no to miałam już swoje doświadczenie i pracowałam już przez dziesięć lat w branży modowej. E, I to tylko mi pomogło jeszcze nabrać skrzydeł i pofrunąć jeszcze dalej.
Telewizja na żywo rządzi się swoimi prawami, na przykład y, nieuniknione są też wpadki. Portale plotkarskie bardzo często o tych wpadkach prezenterów na żywo em, piszą. Jak ty na to reagujesz? To znaczy, czy ty już sobie radzisz z tym, że no, to po prostu jest wpisane w ten zawód, czy na przykład przejmujesz się tym później, że będę się musiała tłumaczyć, dlaczego coś takiego się zdarzyło, dlaczego na przykład miałam taką wpadkę?
Wiesz co, tylko raz się z jakiejś wpadki e, tłumaczyłam, bo ja użyłam skrótu myślowego, a osoba, która używa skrótu myślowego, to ona wie, co chciała powiedzieć, a to zostało na przykład zupełnie inaczej odebrane. Gdzie oczywiście nikomu nie wyrządziłam krzywdy, potem oczywiście się z tego e, absolutnie śmiałam. Ja mam dystans do tego. Uważam, że w telewizji śniadaniowej wpadki są największą esencją i takim <laughs> największym mięsem. To jest absolutnie coś naturalnego, że czasem się przejęzyczymy, popełnimy błąd. Przecież to jest program, który trwa cztery godziny na żywo. Nie ma możliwości, żeby być tak doskonałym, żeby absolutnie ani razu się nie przejęzyczyć albo mieć coś innego na myśli, a powiedzieć zupełnie coś innego. I zakażę, ja to powiedziałam, czy pomyślałam? I mamy, mamy często z Damianem jakieś takie różne sytuacje, albo myślimy, mamy gościa, wiemy dokładnie, mamy w scenariuszu napisane, jak on ma na nazwisko, a nagle yy, wiesz, Damian kiedyś pomylił inną aktorkę i powiedział, gościmy Małgorzatę Kożuchowską, a to nie była Małgorzata Kożuchowska. Wiesz, to są rzeczy absolutnie normalne i teraz pytanie, jak to zostaje odebrane przez kogoś, bo jeżeli osoby krytykują błędy, to tak naprawdę mało widziały i mało zrobiły, bo no proszę, zapraszam, stań, cztery godziny poprowadź, gdzie my mamy trzy osoby na uchu. Bardzo często nam, wiesz, trzy osoby na uchu mówią, ktoś, kto mierzy czas, ktoś, kto jest realizatorem, czyli mówi, do której kamery patrzymy, plus wydawca, który odpowiada za ramy tego programu i chce, wie, jak, jak, jak on ma merytorycznie wyglądać. Plus mamy tam ogromny huk, huk, tego nie widać w telewizji. Mamy sześć kamer, które nas nagrywa, jest sześciu operatorów, za tymi sześcioma operatorami jest sześciu e, chłopaków technicznych, którzy trzymają kable, bo tam jest naprawdę niezła kombinacja, żeby te kamery nie przejeżdżały na siebie, nie, nie naciskały innego kabla. W trakcie rozmowy, wiesz, mamy, mamy steadicam, mamy po prostu też kamerę, która, która po tym studiu krąży. Więc tam się tak dużo dzieje. Często mamy tak, że prowadzimy rozmowę na kanapie, a w kuchni strzelają gary, bo ktoś próbuje coś wyciągnąć po cichu i wszystko nagle z szafki wypada. I tego widz nie widzi. To naszą rolą jest tak, żeby o, zrobić, żeby opanować sytuację, żeby się nikt nie domyślił. Ale wpadki są absolutnie normalne i trzeba je zaakceptować i mieć do nich dystans i patrzeć na nie z przymrużeniem oka.